Wawędka zaprasza na film.
Siemanko. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Będą po prostu morskie trocie. Morskie trocie akurat w moim wykonaniu to będą morskie trocie łowione, e, łowione poza granicami Polski, łowione na Bornholmie. Film powinien przypaść do gustu tym, tym osobom, które chcą zacząć łowić morskie trocie. Postaram się powiedzieć o kilku rzeczach, które moim zdaniem są niezbędne albo są prawie niezbędne, potrzebne do tego, aby tą przygodę z morskimi trociami zacząć. Ale zanim powiem, to zobaczcie sobie kilka ujęć. Tak jak już się pewnie domyślacie, żeby zacząć w ogóle przygodę z morskimi trociami, no to jest nam potrzebnych kilka rzeczy, potrzebnych, niezbędnych, ja bym nawet powiedział. No bo, no bo są jakieś tam elementy naszego ubioru, które po prostu mocno się przydadzą podczas takiego łowienia. Więc zacznę od śpiochów. Polecam oczywiście śpiochy również oddychające. A jak śpiochy, no to oczywiście niezbędnym elementem do śpiochów są buty do brodzenia. Chodzimy po takim podłożu, no nie jest to podłoże równe, tam są kamienie, tam są jakieś wodorosty, tam są jakieś płyty, które są obrośnięte różnym śliskim e, zielskiem. Więc w razie jakiegoś, jakiegokolwiek zachwiania mamy możliwość, żeby po prostu szybko zareagować. Jeżeli jesteśmy przy butach, to warto wspomnieć e, o podeszwie, no bo w butach do brodzenia mamy dwie możliwości. Albo mamy podeszwę filcową, albo gumową. E, ja skorzystałem z podeszwy filcowej i w tą podeszwę dodatkowo wkręciłem sobie kolce motocyklowe. Te kolce zdały egzamin w stu procentach, więc e, śmiało mogę polecić takie rozwiązanie. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest pas do brodzenia. E, taki pas kosztował około pięćdziesiąt złotych, więc tutaj się nie bawiłem w żadne zamienniki, po prostu kupiłem rzecz dedykowaną. Pas służy nam do tego, żeby ściągnąć e, tutaj w pasie e, kurtkę, żeby ta kurtka mocno przylegała nam do śpiochów i to daje nam to, że po prostu brodząc, stojąc w wodzie po pas, bardzo często stoimy na, na, stoimy na jakiejś skale, na jakimś kamieniu, woda, która się odbija o ten kamień, po prostu nie wchlapuje nam się, nam się pod kurtkę. A druga rzecz, którą taki pas daje, to jest to, że po prostu stoimy bardziej wyprostowani. W związku z tym plecy nam się tak bardzo nie męczą, a przypominam, że stoimy cały dzień w wodzie, machamy długą wędką. No jest to, jest to, jest to fizycznie męczące, więc taki pas również jest to element może nie niezbędny, ale na pewno dużo ułatwia. Kolejną rzeczą jest kurtka. Kurtka do brodzenia, tutaj nie będę się jakoś rozwodził. Ja korzystałem również z kurtki, którą gdzieś tam miałem już od kilku sezonów. Na pewno to, na co warto zwrócić uwagę przy kurtce, to są tutaj rękawy. Warto, żeby albo był ten rękaw wykończony jakimś, jakimś tam neoprenem, albo po prostu był ściągacz, który mocno sobie tutaj zepniemy na nadgarstkach. Chodzi o to, że po prostu łowiąc, żeby ta woda nam się nie dostawała, bo za chwilkę będziemy mieli mokre rękawy, a jeżeli rękawy, to za chwilkę ta woda wejdzie dalej i po prostu nie będziemy czuli komfortu z tego naszego wędkowania. Dodatkowo powiem Wam, czego ja używałem pod śpiochami. Pod śpiochami miałem dwie pary bielizny termoaktywnej, po prostu bielizny z Decathlonu. Bardzo dobrze mi się to sprawdziło, nie było mi ani za ciepło, ani za zimno. Eee, bielizna oczywiście oddychająca. Śpiochy również oddychające, więc tak naprawdę cały pot był wyprowadzany na zewnątrz. Eee, nie czułem się niekomfortowo tak naprawdę ani razu. Fakt, że wtedy trafiliśmy też bardzo dobrą pogodę. Świeciło słońce, więc zaraz po wyjściu byliśmy mocno dogrzewani. No i dochodzimy na koniec do sprzętu, to czego dotyczą najczęściej pytania pod filmami różnymi, e, na YouTubie na przykład. E, wędka. Na pewno musi być długa. Długa to znaczy pomiędzy dwa siedemdziesiąt A trzy metry, chociaż są również kije troszkę powyżej trzech metrów. Wynika to z tego, że po prostu łowiąc morskie trocie rzucamy bardzo daleko. Rzucamy tak naprawdę tyle, ile fabryka dała. Więc tą przynętę trzeba posłać no naprawdę na kilkadziesiąt metrów. I w tym pomoże nam długa wędka. Jeżeli chodzi o akcję, ja bym polecał taką wędkę o akcji Moderate Fast. Powiem dlaczego. Po prostu łowiąc bardzo daleko, jeżeli mamy branie ryby, no to trzeba mieć z czego zaciąć. Jeżeli, jeżeli wędka będzie bardzo spolegliwa, to po prostu tej ryby nie zatniemy, krótko mówiąc. Do tego oczywiście kołowrotek, wielkość trzy tysiące moim zdaniem w zupełności wystarczy.
Plecionka zero dwanaście milimetra, zero czternaście.
Ta ryba ma gdzie poszaleć, ma gdzie odjechać. Tutaj nie musimy się w większości miejsc obawiać tego, że gdzieś tam ryba nam po prostu przetrze. Tak naprawdę te ryby gdzieś tam bardzo często i szybko idą do powierzchni, młynkują, więc małe są szanse, żeby taka troć nam plecionkę zerwała, chociaż mi osobiście to się zdarzyło. Zresztą zobaczcie.
Zerwała mi blachę.
Na sam koniec zostawiłem sobie przynęty i teraz powiem Wam tak. E, będąc tam na miejscu na Bornholmie, polecam wszystkim udać się po prostu do lokalnego sklepu. My tak zrobiliśmy. E, te sklepy są świetnie zaopatrzone. Raz, że jest tych przynęt mnóstwo, bardzo duży wybór, a dwa, że w każdym z tych sklepów, tam są chyba dwa sklepy, my byliśmy w dwóch, w każdym z tych sklepów można zapłacić kartą. E, w każdym z tych sklepów była też profesjonalna pomoc, e, czyli osoby gdzieś tam pracujące, oni łowią te trocie na co dzień, więc naprawdę Wam doradzą. E, pan w jednym ze sklepów podpowiedział, na jaką przynętę użyć i Antek na tą przynętę złowił naprawdę kilka, kilka ryb. Przynęta bardzo niepozorna i okazało się, że najtańsza praktycznie w całym sklepie. Więc to nie zawsze jest tak, że te drogie rzeczy łowią. Polecam zasięgnięcie języka, zresztą to nie tylko na trociach, tak jak wszędzie. W jednym miejscu sprawdzają się przynęty z górnej półki, w innym z dolnej, w jeszcze innym przynęty robione przez rękodzielników. Jeżeli chodzi o mnie, ja łowiłem różnymi przynętami, miałem bardzo dużo ryb na kiju, wyholowałem niedużo ryb, bo większość niestety spadła, trocie mają to do siebie, niestety. Że spadają, kto łowi ryby łososiowate, ten wie, jak te ryby, jak te ryby walczą. Po prostu młynki, wyskoki, jazdy na ogonie, to jest standard trociowy, więc czasami trudno jest tą rybę wyholować, ale frajda jest niesamowita. Polecam każdemu taki wyjazd na trocie, nawet jeżeli nie na Bornholm, uderzajcie na nasze polskie wybrzeże, tam też spada mnóstwo ryb. Minusem naszego wybrzeża jest to, że po prostu jeżeli są nieodpowiednie warunki, to nie połowicie. Na Bornholmie, jeżeli są nieodpowiednie warunki z jednej strony, to z drugiej strony wyspy te warunki są odpowiednie, więc tam praktycznie zawsze można wejść do wody i spróbować złowić troć.